Bo ty nawet nie wiesz, jak my się często mijamy w trasie, bo ja też dużo jeżdżę, oczywiście trochę z innym. I w paru hotelach mi mówili, uwaga, to jest absolutnie insiderska informacja, że ty często bierzesz jeden pokój z Prokopem bez dostawki.
Dobra.
Mamy cię! I jak się wytłumaczysz?
Uwaga, wcale się nie będę tłumaczyć.
Kto śpi w czyich nogach?
Ja już zaraz mówię. Cała historia jest prawdą. Kuba opowiada tutaj rzeczy prawdziwe. Spokojnie powiedzieć, że spałam z Prokopem i to oficjalnie. Opowiem wam, jak to wyglądało. Zasypało nas w pewnym miejscu, gdzie zasypał śnieg nas, gdzie mieliśmy...
Ale śnieg czy coś innego?
Śnieg. Nie, to ty to bierzesz, my nie. Został tylko jeden pokój. W związku z tym państwo oddali nam ten pokój z małżeńskim łożem. Jak myślicie, drodzy państwo i wy, szanowna widowni, jak śpi Marcin Prokop długości 2,6? Otóż on śpi na małżeńskim łożu w poprzek, prawda? Tak, w ten sposób.
Po przekątnej.
Tak. Do tego jeszcze jest pająkiem i rozwala ręce i nogi na wszystkie strony. W związku z tym ja spałam...
A może to było zaproszenie?
Nie, nie, nie.
Wpadnij w moją pajęczynę, Wellman.
Nie, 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 nie. Ja z bratem nie śpię, natomiast myślę sobie tak.
Ale nie kręcił cię nigdy?
Nigdy mnie nie kręcił.
Nigdy nie miałeś takich, a gdyby coś mi się omsknęła ręka, to bym...
Nie, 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 nie.
Ale co, przecież jest seksowny. I on ma podobno wszystko wielkie.
Jest, ale I ty mu tego zazdrościsz, ja wiem.